No szliśmy do tych, którzy tam, z którymi mieliśmy kontakt, przekazywaliśmy bibułę, nawiązywaliśmy nowe kontakty, bo przecież nie, to była pierwsza grupa, to byli ci, którym zabierano ziemię, ale ludzi, którzy się tym interesowali, było dużo więcej, więc jak nam wskazano jakiś kontakt, to szliśmy porozmawiać po prostu, co chcą i tak dalej. Jak sobie to wszystko wyobrażają i w ten sposób jakby od tego, od tych ludzi, którym tylko zabierano ziemię, przechodziliśmy na, tworzyliśmy grupę, która miała inne ambicje, inne, chciała po prostu coś robić dla szerszego otoczenia, nie tylko walczyć o swoją ziemię, prawda? I z czasem się zawiązywały takie grupy, które wydawały własne ulotki, informowały o tym, co się tam u nich dzieje, jakie są działania władz, prawda, informowały o szerszych wydarzeniach politycznych, bo informacja była podstawową rzeczą, prawda, po prostu to były wsie, gdzie mało kto miał telefon albo w ogóle, e, więc mało kto wiedział, co się dzieje w całym kraju, jak, jak to wygląda sytuacja, więc to były takie elementy, które były bardzo ważne, żeby ludzie mieli świadomość, że w jakiś sposób są razem w tej, w tej walce przeciwko komunie.
Jak was ludzie przyjmowali? Nieufnie?
No to nie było tak, że się szło do zupełnie obcych, czyli od domu do domu, jak po kolędzie, tylko szło się do ludzi, z którymi miejscowi już rozmawiali.
Oni już byli przy, przygotowani byli. Czy udział Kościoła, czy Kościół był zaangażowany w te wasze spotkania?
Więc ta, ten, więc ten kontakt, bym powiedział, był bardzo ciekawy, dlatego że to się odkrywało, wielu, na przykład odkrywało się wielu dawnych działaczy P S L u, odkrywało się wielu partyzantów, którzy działa, którzy walczyli po, po czterdziestym piątym roku. Odkrywało się ludzi, którzy siedzieli w więzieniach, prawda? Więc w pewien sposób odkrywało się inną Polskę, także dla siebie po prostu. Pytałeś o...
Komitet Samoobrony e, Ziemi e, Chłopskiej, Ziemi Rzeszowskiej wydawał pismo.
No to do tego doszliśmy w roku około przed osiemdziesiątym chyba, o ile, o ile pamiętam.
Nie, w siedemdziesiątym ósmym i siedemdziesiątym dziewiątym już wydawaliście komunikat.
Już? A to komunikaty, to były...
Aha, to nie było pismo, tylko to były komunikaty.
To, to nie, nie. To były komunikaty o tym, co się, co się dzieje, ponieważ no, zamieszanie w informacji było dużo, prawda?
Dobrze, to do pisma. Te komunikaty były w jakich nakładach i do kogo trafiały?
To było w granicach i do dwóch tysięcy, dlatego że myśmy, myśmy to drukowali w Krakowie, no bo tu była drukarnia.
Jak kolportaż tego przebiegał?
A kolportaż się odbywał tak, no, trzeba było przerzucić tam na miejsce, a oni sobie już radzili, bo po prostu rozrzucali w miejscach, gdzie jest dużo ludzi, albo po wsiach nocą, albo na targowiskach.
Czyli kolporterzy byli anonimowi, tak?
A tak, tak, no bo to
Czyli był lęk jednak przed ujawnianiem się, tak?
może nie tylko lęk, ale znaczy to pewna, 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 pewien sposób pracy. No. Nie było sensu się narażać na represję tylko po to, żeby być represjonowanym. Natomiast żeby osiągnąć pewną skuteczność, no to opłacało się pozostać anonimowym.